Drodzy współbracia, umiłowani w Chrystusie Panu, bracia i siostry, w dzisiejszej Ewangelii widzimy uczniów, którzy uciekają z Jerozolimy do Emaus. Po drodze dołącza do nich Jezus, ale go nie poznają. Dlatego też zaczyna wykładać im pisma. Ukazuje, co w której księdze odnosiło się do Mesjasza, czyli do Niego. A kiedy nastał wieczór, zmusili go, aby został z nimi. I tam, jak słyszeliśmy, poznali go po łamaniu chleba, po Eucharystii. Dla nas, ludzi wierzących, to bardzo ważne, abyśmy byli ludźmi Słowa Bożego, abyśmy znali Pismo Święte. Mamy też być ludźmi Eucharystii. To właśnie tutaj przychodzimy na mszę świętą, na łamanie chleba, aby zjednoczyć się z Bogiem w Komunii Świętej, aby być blisko Niego, aby stanowić jedność. Przychodzimy tu również po to, aby nakarmić się Słowem Bożym, aby nakarmić się Słowem życia, tym Słowem, które potrafi przemienić wszystko, bo przez to Słowo stał się świat i stał się człowiek. Dzisiaj brzmi nam w uszach misjonarzom Świętej Rodziny jedno zdanie z Pisma Świętego: idźcie na cały świat i nauczajcie wszystkie narody. Sługa Boży Jan Bertier założył w 1895 roku Zgromadzenie Misjonarzy Świętej Rodziny, aby wysyłać kapłanów do głoszenia Słowa Bożego, do sprawowania Eucharystii. Do tego zgromadzenia bardzo szybko zaczęli napływać Polacy, chociaż Polski wtedy nie było.
A jednym z pierwszych, a pierwszym wyświęconym na kapłana był ksiądz Antoni Kuczera, który święcenia przyjął w Grave w 1911 roku, a równo 10 lat później został wysłany do młodej, odrodzonej, niepodległej Polski, aby tutaj szukać kandydatów, aby posyłać ich na cały świat, by głosili światu Ewangelię. Założył pierwszy dom, założył drugi, aż w końcu nadeszła wiosna 1923 roku, kiedy został założony dom zakonny misjonarzy Świętej Rodziny tu w Górce Klasztornej. I jak czytamy w kronikach, to właśnie 23 kwietnia 1923 roku przybyli tutaj pierwsi misjonarze Świętej Rodziny, a był to ksiądz Kuczera i ksiądz Hoffman. Od tej pory zaczęła się nasza historia tutaj, w tym miejscu, w Górce, która od tego momentu nazywana jest Górką Klasztorną. Nie da się, wiemy o tym doskonale, w kilka minut opowiedzieć, co stało się przez 100 lat. Ale zechciejmy zwrócić uwagę na kilka aspektów. Rozpoczynamy dzisiaj ten czas jubileuszu, czas świętowania. I możemy ten jubileusz porównać do naszej modlitwy. A każda modlitwa powinna zawierać cztery elementy. Uwielbienie Pana Boga, dziękczynienie, przepraszanie i prośby. I my, misjonarze Świętej Rodziny, chcemy w ten sposób również podejść do tego naszego jubileuszu. Przede wszystkim wielbimy Pana Boga za to, że przysłał nas w to miejsce. Wielbimy Pana Boga za to, że możemy od 100 lat być sługami Najświętszej Maryi Panny, tej Matki Bożej Góreckiej, która z tego obrazu spogląda na nas od roku 1954, ale z tego miejsca patrzy na nas od prawie 950 lat. Wielbimy Pana Boga za to, że tak wiele łask, tak wiele błogosławieństwa spływa na wiernych tutaj w Górce Klasztornej Spływa też i na każdego z nas. I nasze zgromadzenie, jakżeż wiele otrzymało łask właśnie tutaj, w tym miejscu. Ileż młodych pokoleń misjonarzy wychowało się tu w Górce Klasztornej. Starsze pokolenia pamiętają doskonale, że tutaj rozpoczynali swoje życie zakonne nowicjatem, ale też i tutaj w Górce życie wielu pokoleń się skończyło. Tutaj jest nasz dom. Żyjemy tutaj razem z wami. Nasi zmarli, ich kości spoczywają na naszym wspólnym cmentarzu. Wielbimy Pana Boga za to wszystko, co się tutaj dokonało. Z górki wiele pokoleń misjonarzy wyjechało, aby głosić Ewangelię całemu światu. To właśnie stąd przed wojną wyjechali pierwsi polscy misjonarze do Ameryki Północnej i Południowej, aby głosić Chrystusa zmartwychwstałego. Wyjeżdżali na chwałę Boga, Kościoła, zgromadzenia. Wyjeżdżali z Matką Bożą Górecką w sercu. Ale nie tylko na misję wyjeżdżali stąd misjonarze, bo był taki czas, że wywieziono stąd misjonarzy na śmierć. W 1939 roku w Paterku zamordowali Niemcy 30 misjonarzy Świętej Rodziny, a w czasie całej wojny zginęło jeszcze kilkunastu. Oni też umierali z Matką Bożą Górecką w sercu. Wielbimy Boga za to wszystko, co się tutaj stało, bo głęboko wierzymy w to, że to wszystko miało sens, że to wszystko było potrzebne. Wielbimy Pana Boga za to, że po wojnie mogliśmy tutaj wrócić. Wielbimy Pana Boga za to, co dzieje się tutaj dzisiaj, bo dzieje się bardzo, bardzo wiele. Jubileusz to okazja do tego, aby dziękować. Wielbimy Boga i Matkę Bożą i dziękujemy za wszystko, ale naszą wdzięczność kierujemy też wobec ludzi.
Wobec tych, którzy tu mieszkają, wobec tych, którzy tutaj przybywają. Bo na przestrzeni tych 100 lat zawsze spotykaliśmy się i spotykamy z ogromną wdzięcznością, chęcią pomocy, z uśmiechem, z dobrą wolą. Zawsze jesteście blisko nas. Równo 100 lat temu, kiedy ksiądz Kuczera i ksiądz Hoffman przybyli do Górki, jak zapisano w kronice, w klasztorze nie było zupełnie nic. Nie mieli na czym spać, nie mieli talerzy, nie mieli sztućców, nie mieli czym jeść i na czym, nie mieli też czego jeść. I czytamy w kronice, że na początku spali u okolicznych mieszkańców, którzy ich żywili, którzy otwierali serca dla nich i dzielili się tym, co mieli. Uśmiechałem się, kiedy czytałem w kronice. Podane jest nawet nazwisko gospodarza, który ofiarował pierwszą krowę do klasztoru i nazwisko drugiego, który ufundował dla tej krowy łańcuch. Z uśmiechem czytałem, że po kilku tygodniach pobytu misjonarzy Świętej Rodziny nie brakowało, jak kronikarz napisał, tłustych gęsi, nie brakowało kaczek, kur, baranów. I dokładnie to samo stało się w tym momencie, kiedy ten dom zakładał ksiądz Kuczera po raz drugi, gdy zakończyła się wojna. Czytałem jego list, kiedy napisał, że dom znowu zniszczony, zniszczony kościół, nie ma obrazu Matki Bożej. Nie wiedział wtedy jeszcze, że obraz ocalał w Bydgoszczy. Ale z zapałem zabrał się do odnawiania domu i znowu historia się powtarza. Okoliczni mieszkańcy przyszli z pomocą. I tak jest, moi drodzy, do dzisiaj. Ta życzliwość była i 30 parę lat temu, kiedy przyjeżdżałem tu jako młody kleryk. I ta życzliwość jest dzisiaj. I ona jest odczuwalna. My, misjonarze Świętej Rodziny, czujemy to na sobie. I za to wam dziękujemy. Nie da się słowami wyrazić tego, co mamy w sercach. Dziękujemy wam i modlimy się za was, bo dla was tu jesteśmy. Dla was tu jesteśmy.
Ale jubileusz to również czas, kiedy musi paść słowo przepraszam. Bo 100 lat naszego pobytu tu w Górce to nie tylko piękne chwile, ale niestety były też momenty trudne. Bo zdarzały się i przykre rzeczy, zdarzały się odejścia z życia zakonnego, z kapłaństwa. Były momenty, kiedy byliśmy zgorszeniem dla was i dlatego dzisiaj jako prowincjał mówię przepraszam. Przepraszam za to wszystko, co było niedobre i złe, za to, co gorszyło, co nie powinno mieć miejsca, ale miało, bo jesteśmy tylko ludźmi. Jubileusz to czas, kiedy prosimy. Prosimy Pana Boga o Jego błogosławieństwo. Przede wszystkim prosimy o zdrowie, bo jak człowiek jest zdrowy, to sobie poradzi z wieloma rzeczami. Ja też pamiętam lata temu, kiedy karetką wyjeżdżałem z górki, nie wiedząc, czy kiedykolwiek tu wrócę, ale wróciłem. Prosimy o zdrowie dla nas wszystkich. Prosimy o Boże błogosławieństwo dla wszystkich, którzy tu przybywają, aby być blisko Matki Bożej. Bo to miejsce słynie łaskami, ale musimy pamiętać, że nie słynie łaskami dlatego, że są tu misjonarze Świętej Rodziny, ale dlatego, że to miejsce wybrała sobie Matka Boża Górecka. Prosimy Was o modlitwę w naszej intencji. Drodzy bracia i siostry, módlcie się też, aby nie zabrakło nowych świętych powołań, żeby nie zabrakło tutaj sług Najświętszej Maryi Panny, bo niestety historia uczy, że przez wieki to miejsce wiele razy było puste. My, misjonarze, z dobrej woli nigdy nie opuściliśmy górki. Wywieźli nas Niemcy, ale zaraz po wojnie wróciliśmy.
I kończąc tę krótką refleksję, chcę publicznie podziękować świętej pamięci księdzu Antoniemu Kuczerze, który dla mnie osobiście jest niezwykłym bohaterem, bo nie tylko dom w Górce Klasztornej, ale całą naszą prowincję zakonną zakładał dwa razy. Nie miał komputerów, nie miał samochodu, nie miał prawie nic. Pieszo, czasem furmanką, czasem kolejką wąskotorową poruszał się między domami, aby te domy ożywić. Po mszy świętej udamy się na cmentarz, aby pomodlić się za naszych zmarłych współbraci. W sposób szczególny będziemy modlić się z wdzięcznością, ale też i z prośbą o życie wieczne dla księdza Antoniego Kuczery, misjonarza świętej rodziny, pokornego, skromnego człowieka, który 100 lat temu, równo 100 lat temu, stanął na tej ziemi i tak rozpoczął się ten wiek chwały. Amen.